Siema, siema, w dzisiejszym filmie mm, taki nietypowy film, no ale dziś na filmie będzie yy, no zaraz wam to pokażę, a teraz dziękuję wam za sto dwadzieścia pięć subskrypcji, yy, wyświetlenia ładne trzy i pół tysiąca, nawet pod filmem mój dzień wszystkich wyświetleń jest dwadzieścia tysięcy. Zaktualizowane to było wczoraj, dzisiaj gdzieś już będzie dwadzieścia jeden. Ym, lecimy, to muszę zmienić po sto pięćdziesiąt subów, a następnie po dwieście. Wbijajcie tysiąc pięćset wyświetleń pod filmem, to będzie nowa gra na kanale. Może będzie, zobaczymy. Teraz trzeba cel zmienić. No i lecimy, żeby tak dalej było. A ja chciałem wam pokazać poradnik, jak pobrać moda. Wchodzimy w L S Portal, wyszukujemy, wchodzimy w R S, R S Portal, mamy sobie tu na przykład jakiś, yy, powiedzmy, poszukajmy tu czegoś fajnego. Dobra, powiedzmy, że yy, dobra, jeszcze raz wchodzimy sobie, yy, mamy na przykład ten rozsiewacz, wchodzimy w link pobierz Lizard Negative, pobieramy tego moduła na przykład nie idzie pobrać i właśnie szukamy innego moda, na przykład tego Ursusa, pobieramy go, on jest na ModHubie, pobiera się z ModHuba. Jeszcze coś pobierzemy, a na przykład to, no i wchodzimy sobie w ten link. To też jest na ModHubie, czekajcie, coś innego, żeby, żeby nie było na ModHubie. Hmm. Czekajcie, co tu nie ma na ModHubie? Na przykład ten Pronar. Pobieramy sobie go. I wyskakuje nam takie coś. Jestem człowiekiem. Wybrać trzeba ciężarówki. A fajnie, bo raz to trzeba jedną, raz dwie. Nie wiadomo. E, no powie-, nie, powiedzmy, że to. A fajnie, samolot teraz.
Fajnie, że to raz zadziała, a raz nie. Dobra, zadziałało. Wchodzimy sobie w link. Czekamy, aż się nam pobierze. Aż się zacznie pobierać. trzy, dwa, jeden. Pobiera się nam. Jak się już pobrało,